Mam nadzieję, że po dzisiejszym meczu Górnika Zabrze z Koroną Kielce, Miłosz Trojak, czyli obrońca Korony Kielce, nie ma takiego samego lima jak ja pod okiem, choć jest to bardzo możliwe. trzy do jednego dla Górnika Zabrze. Górnik wygrywa, Górnik ma trzydzieści dwa punkty na koncie i goni czołówkę tabeli Ekstraklasy, umacnia się na siódmej pozycji, traci do Rakowa Częstochowa już tylko trzy punkty, a teoretycznie do liderów tylko dziewięć. Także jak Śląsk miał przewagę nad zespołami od trzeciego miejsca w dół osiem punktów, tak teraz ma tylko dziewięć nad siódmym Górnikiem. W każdym razie Górnik zagrał mecz ponownie bardzo ofensywny, to już jest ich trzeci mecz z rzędu, gdy strzelają trzy bramki. I to też nie jest tak, że to jest jakieś maksimum, bo Górnik, jeżeli kilka akcji wykończyłby lepiej, gdyby udało się też no, trochę bardziej pomyśleć o kolegach, to naprawdę była szansa jeszcze strzelić więcej bramek. Natomiast przejdźmy sobie po kolei, co się wydarzyło w tym meczu. Przede wszystkim początek wydaje mi się, że był dla Korony. Była sytuacja, było kilka sytuacji, w których mogli strzelić bramkę, ale też Daniel Bielica bardzo ładnie wybronił kilka sytuacji i po prostu zachowali taką czujność dzięki temu, że udało się Bielicy wybronić, a później przyszła bramka dla Górnika. Gdy wydawało się, że w sumie może już ta połowa zakończyć się remisem, to wtedy Adrian Kapralik dostał piłkę na skrzydle, zszedł do środka i po długim fajnie zewniakiem uderzył. Natomiast wydaje mi się, że gdyby nie było tam Dominika Zatora, to piłka po prostu do bramki by nie wpadła, bo Forenc by to wybronił. A druga? Tym razem już Forenc się nie popisał, bo bombę, jak to zwykle ma w swoim zanadrzu, w swoich umiejętnościach Łukasz Podolski, uderzył z rzutu wolnego. Co prawda ta piłka szła bardziej po ziemi. Moim zdaniem powinien to wybronić, a nie dobijać piłkę, wybijać gdzieś na bok, no bo dopadł do tej piłki Sebastian Musiolik, do tej bezpańskiej piłki i pewnie wykończył na dwa zero, więc Górnik schodził do przerwy z boiska z wynikiem dwa do zera. Jak to mówiło stare piłkarskie porzekadło, o którym wspominał Czesław Michniewicz, dwa zero to niebezpieczny wynik i o tym mógł się przekonać Górnik, bo stracił bramkę w drugiej połowie. Zostało jeszcze dwadzieścia dwie minuty, no oczywiście bez doliczonego czasu gry, gdy stracili bramkę na jeden do dwóch. Tam wyszło to po faulu Rafała Janickiego, protestował do sędziego Janicki, ale mimo wszystko ten faul faktycznie był i wrzucił piłkę Dawid Błanik, bardzo aktywny, zresztą nieźle dzisiaj sobie pomykał po tym skrzydle w Koronie Kielce, myślę, że należy go wyróżnić. Próbował tam robić wiatrak z Michala Siplaka, tak patrząc już do trzydziestej minuty, wydawało mi się, że Siplak naprawdę już oddycha rękawami, więc myślę, że Błanik był taką niezłą postacią w Koronie. Natomiast wróćmy sobie do tej sytuacji, właśnie Błanik wrzucił piłkę w pole karne i tam doskonale wykończył tę akcję Shikavka. To był trzeci gol Białorusina w tym sezonie w lidze i potwierdził, że może z ławki wchodzić i strzelać bramki. Ostatnio akurat Dalmau no nie do końca idzie, nie strzela bramek, także może to jest jakiś Moment, gdy może wskoczyć do pierwszego składu, ładnie wykończył tę akcję. No ale oczywiście Górnik wcale nie pozostał przy tym stanie. Myślę, że nie można powiedzieć też tak, że Korona wtedy przycisnęła Górnika, bo okej, jasne, wtedy był moment, gdy Górnik nie wychodził z własnej połowy, ale właśnie w takim momencie pokazuje się mądrość zespołu. Troszkę się wycofali, wciągnęli na swoje, na swoją połowę Koronę i właśnie w takim momencie Szymon Czyż dał po prostu dłuższą piłkę za połowę, gdzie no nie było spalonego, a dopadł do niej oczywiście Lukas Podolski. Powinien ktoś jeden zostać, a tak to no Podolski został sam bez, bez pilnowania. No to jak się nie pilnuje mistrza świata, no ja rozumiem, że sprzed dziesięciu lat, ale i tak, jeżeli się nie pilnuje takiego zawodnika, no to on zrobi z tą piłką bardzo dużo, no i zrobił tyle, że po prostu golem na trzy jeden, co asystą na trzy do jednego zamknął ten mecz. Podolski pokazał, że wciąż fizycznie jest dobrze przygotowany. Popędził, pobiegł prosto pod pole karne i tam nie uderzał, ale znów pokazał, że jest takim miłosiernym Samarytaninem w Górniku Zabrze, podał do Kapralika, no i Kapralik wykończył tę sytuację, już tym razem nie było żadnego samobuja, tym razem to Kapralik wykończył tę akcję i w kolejnym meczu strzelił bramkę. To już był jego piąty gol w tym sezonie, więc no też przypomnijmy, że ta runda wiosenna trwa dopiero dwa mecze, a on już strzelił w niej trzy bramki, więc też bardzo fajnie się on rozwija w tym, w tej rundzie, gdy nie ma już Daisuke Yokoty na skrzydle, więc tam może sobie Kapralik śmigać i śmiga sobie naprawdę bardzo fajnie, zresztą też z pomocą Lukasa Podolskiego, jak widać. Też bardzo fajnie się zachował w jednej z sytuacji, w pierwszej połowie jeszcze, gdy dograł mu Ennali, to wykończył tę akcję, ale wiadomo było, że był spalony, zresztą nawet się nie cieszył, a wykończył tę akcję bardzo podobnie do meczu z Piastem Gliwice, gdy gol był zdobyty oczywiście zgodnie z przepisami, to właśnie w tym meczu Kapralik również zrobił taką podcinkę nad bramkarzem, piłka wpadła do siatki, ale sam nawet nie protestował, bo wiedział, że był na spalonym. Myślę, że ten to jest zawodnik, któremu należy się przyjrzeć, jest powtarzalny, jest szybki, ma dobre wykończenie. To był też taki mecz właśnie interwencji obrońców, y, takich ofiarnych, bo na przykład y, właśnie przyjął na siebie uderzenie Ennaliego Miłosz Trojak i to było na twarz, bardzo mocne uderzenie. Chwilę później kolejny raz strzału Lukasa Podolskiego przyjął na siebie strzał Piotr Malarczyk. Jemu akurat się tam już nic nie stało, to było uderzenie w plecy, ale jednak przyjmował to na siebie. Podobnie było z drugiej strony, w Górniku Rafał Janicki na przykład przyjmował, zresztą Dominik Szala także, ale to też u nich akurat te interwencje były udane, później nic się z tego, nic z tego nie było. Górnik wygrywa, Górnik, tak jak mówiłem, umacnia się na siódmej pozycji, trzydzieści dwa punkty, Korona dwadzieścia jeden punktów i Korona wciąż musi się obawiać o spadek z Ekstraklasy, o utrzymanie. Będą jeszcze walczyli. Teraz mają tyle samo punktów co Puszcza, ale żadnej już przewagi nad Puszczą Niepołomice będącą w strefie spadkowej nie ma. Pod nimi są jeszcze Ruch oraz L K S, więc Korona do końca będzie walczyła o utrzymanie, a ja też do końca będę walczył o to, żebyście trafiali na mój kanał jak najczęściej, dlatego jutro zapraszam na taki obszerny skrót, a w sumie może nawet nie obszerny, po prostu skrót ze wszystkich Wydarzeń najważniejszych poprzedniej kolejki Ekstraklasy. To wszystko mm, będzie na moim kanale, więc zapraszam Cię do oglądania i oczywiście lajkuj, subskrybuj i do zobaczenia przy okazji kolejnych filmów.